Pelet to paliwo odnawialne uzyskiwane z biomasy, ekologiczna alternatywa dla innych źródeł energii, które znajduje coraz większe zastosowanie w energetyce oraz u odbiorców indywidualnych. Aniro Engineering oferuje kompleksowe usługi w zakresie systemów sterowania i automatyki dla linii produkcji peletu. Bazując na naszym wieloletnim doświadczeniu w technologii produkcji, opracowujemy optymalne koncepcje systemów sterowania. Przygotowujemy kompletne dokumentacje elektryczne przy wykorzystaniu systemu wspomagania projektowania elektrycznego EPLAN P8. Programujemy sterowniki PLC, realizujące funkcje sterowania procesami produkcyjnymi zgodnie z założeniami technologicznymi. Oferujemy montaż szaf sterowniczych na najwyższym poziomie, potwierdzonym aprobatą naszych europejskich odbiorców. Dzięki zastosowaniu czytelnych i funkcjonalnych systemów wizualizacji zapewniamy prostą obsługę linii produkcyjnych na potrzeby operatorów linii i działów utrzymania ruchu. Prowadzimy kompletny montaż systemów sterowania i automatyki na obiekcie, testowanie i parametryzację poszczególnych urządzeń. Optymalizujemy pracę systemu sterowania i nadzorujemy osiągnięcie pełnej wydajności produkcyjnej.
Służymy naszym klientom wieloletnim doświadczeniem technologicznym ukierunkowanym na tworzenie optymalnych systemów sterowania złożonymi procesami produkcyjnymi. Oferujemy kompleksowe usługi w zakresie systemów sterowania i automatyki dla linii produkcji peletu, instalacji odpylania i transportu pneumatycznego, instalacji spalania i współspalania biomasy, linii produkcji i obróbki papieru, płyt pilśniowych, welonu szklanego, przepompowni i stacji uzdatniania wody, systemów transportowych, linii wytłaczarkowych, obrabiarek do drewna i metalu.